Wielcy mistrzowie wiedzą, że tenis składa się z błędów, ale są takie, które bolą dwa razy bardziej niż inne. Podwójny błąd, podwójne emocje? Stickman serwuje. Pierwsza piłka w siatkę, druga piłka też w siatkę. I nagle nie przegrywa tylko punktu. On przegrywa całą swoją pewność, bo podwójny błąd w tenisie zwykle boli dwa razy. Raz na tablicy wyników, drugi raz w głowie. Stickman myśli, to koniec, wszystko się sypie, jak mogłem to zrobić? A prawda jest taka, że podwójny błąd to wciąż tylko jeden punkt. Roger Federer mówił jasno, w tenisie uczysz się, że każdy rozegrany punkt należy do przeszłości. Podwójny błąd to tylko punkt. Minięcie przy siatce to tylko punkt. Nawet winner życia? Tak, to też tylko punkt. Czy trening umiejętności mentalnych może tu pomóc? Tak. Na przykład łatwiej odcinasz się od błędu, masz rutynę na tu i teraz, szybciej skupiasz się na kolejnym punkcie, zamiast analizować, grasz dalej. Bo mistrzostwo to nie brak błędów, to umiejętność, by po każdym błędzie zagrać następny punkt.